Bo my mamy, mamy dla panów kilka pytań a propos, a propos cukrzycy.
No. Słab, czekaj już, przepraszam. Tu do kamery, nie? Nazywam się Piotrek, mam siedemnaście lat. Chodzę do szkoły górniczej. Z własnego doświadczenia, ponieważ mam babcię cukrzyczkę, która w tamtym roku niestety umarła, ale wiem, jakie są objawy. Słabnięcie. W przypadku, gdy nie, nie damy insuliny, gdy jest taka potrzeba. Jeszcze jakie są. Chłopacy, pomóżcie coś.
Coś pan mówi? Halo? Coś pan mówi? Tak, tak.
Ten pan nie dowidzi. Chyba ma cukrzycę.
Ma pan cukrzycę?
Mam. Dziękuję.
Wszystko w porządku.
Od razu mi lepiej.
Ten pan sika. Na pewno ma cukrzycę.
Halo, przepraszam.
Tak?
Ma pan cukrzycę?
Nie mam.
Na bank pan ma cukrzycę. Dawaj cukier.
Jak to?
Na bank ma cukrzycę.
I co, już lepiej? Chce się panu dalej sikać?
No tak. Już mi się nie chce sikać. Czy mógłby pan...
Dziękuję.
Dziękuję również.
Dziękuję.
Mogę pani powiedzieć? Dobry, przeprowadzam ankietę na... Nie? Ankietę, czy mogę panu nie odpowiedzieć na kilka pytań? Chyba nie. Chyba nie.
Niestety ludzie nie są zbyt rozmowni i nie chcieli z nami rozmawiać na temat cukrzycy. Dlatego postanowiliśmy zrobić materiał o zawale mięśnia sercowego.
Teraz przeprowadzimy wywiad z panem doktorem Arturem Zielińskim.
O zawale serca. Na naszym oddziale oczywiście nie ma zawałów serca, na sąsiednim oddziale, na oddziale kardiologicznym leczy się zawały serca. No jest to duży problem naszych czasów. Jakie są najczęstsze przyczyny zawału serca? Brak aktywności fizycznej. Serce czy cały układ krążenia potrzebuje ciągłej stymulacji, żeby, żeby w miarę normalnie pracować. Zła dieta, złe nawyki żywieniowe, na przykład jedzenie nieregularnych posiłków jednego, dwóch, to oczywiście palenie papierosów, sytuacje stresowe, z którymi bardzo często się spotykamy, mają, mają wpływ. I dlatego, i dlatego zawał serca jest nazywany chorobą cywilizacyjną naszych czasów.
Dziś ankietę na temat biologii, na temat zawału mięśnia sercowego. Czy mógłbyś nam odpowiedzieć na kilka pytań?
No, postaram się.
Yy, jaka jest przyczyna zawału serca?
Eee,
Tak. No najczęściej, jeżeli ktoś jest po prostu przy wieku, już ma pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat, ma zbyt młodą kobietę, no to niestety dochodzi do tego zawału serca. I musi po karetkę zadzwonić, proste.
A, dobra, dzięki wielkie.
Proszę bardzo.
A.
Mm, martwica różnych tych takich części serca.
Aha, dobrze.
Niedokrwienie po prostu, które jest spowodowane zablokowaniem tętnicy przez cholesterol.
Ma rację. Jaka jest przyczyna zawału serca?
Ej, bo mi pucha odjeżdża. Ej, przyczyna? Y, Za dużo spożywania cholesterolu i za, za wysoki cholesterol nie powinno się jeść.
Dobra, dziękuję.
To najłatwiej, najłatwiej to zobrazować w ten sposób, że zwykle skarży się na nagłą duszność, yy, która pojawia się zarówno przy wysi- może pojawić się zarówno przy wysiłku, jak również yy, w zupełnym spoczynku. Yy, duszności towarzyszy ból, który może promieniować, yy, ból w klatce piersiowej, który może promieniować do łopatki, yy, do całego ramienia, także w kierunku jamy brzusznej.
Mhm.
Dana osoba jest wtedy spocona, przestraszona, generalnie towarzyszy temu niepokój. I tego typu objawy nie muszą kojarzyć się od razu z zawałem serca, ale no to są, to są takie dolegliwości, na które trzeba zwrócić szczególną uwagę.
Jak rozpoznać, że ktoś ma zawał serca?
No leży chyba na ziemi i nie wiem. Dziwne pytanie zadajecie. Fachowców zapytać. Nie wiem, no nie, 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 nigdy jeszcze się z takim czymś nie spotkałem.
Kolega.
Jaja sobie robicie.
Nie no, my to mamy naprawdę na, na projekt, na projekt z, z biologii.
Spodziewaliśmy się takiej odpowiedzi. A, a coś jeszcze może pan wie? Może nie wiem, może jest blady? Czy łapie się za klatkę piersiową, czy za serce, czy...
Nie powiem wam, bo naprawdę...
No dobrze, dziękujemy.
Dziękujemy.
A gdzie to jest ubikacja, nie wiecie może?
W McDonaldzie będzie.
No, mój tata miał kilka zawałów serca, umarł na, na tą sprawę, także no, to jest dla mnie przykra sprawa. Bo to jest coś związane z trybem życia, odżywianiem się, tymi sprawami. Co mogę więcej powiedzieć?
No dobrze, to, to, to wszystko.
Nie no, Dziękujemy.
No tak, że mój tryb życia i moje odżywianie, no to nie odpowiada temu.
Dziękujemy bardzo. O, dziękujemy.
Za smutny temat.
Coraz częściej prowadzimy właśnie, właśnie siedzący tryb życia, zapominamy o codziennej aktywności.
Jak się przed tym, jak przed tym...
No, zdrowo się odżywiać i biegać dużo. No, jak oni.
Dzień dobry.
Co zrobić, żeby nie kipnąć na serduszko? Wiesz?
Jak zapobiegać?
Przede wszystkim nie palić tego dziadostwa, nie pić, nie jeść tłustego, uprawiać sport, seks, o. I to jest najważniejsze. Nie? I żyć zdrowo, kolorowo.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Należy nie spożywać y, pokarmów bogatych w tłuszcze.
Należy, należy umożliwić jej dostęp do y, świeżego powietrza, dlatego że y, w organizmie będzie brakować tlenu. Y, Zapewnić jej spokój. Y, oprócz tego dostępu do świeżego powietrza należy, że tak powiem, oddalić wszystkich ewentualnych świadków, którzy mogliby przeszkadzać, mogliby dodatkowo denerwować, denerwować tę osobę. Posadzić w ten sposób, że, że powinna znajdować się w pozycji półleżącej. Wtedy serce ma najlepszą, najlepsze możliwości do tego, żeby, żeby będąc osłabionym pracować w miarę, w miarę normalnie.
No to zadzwoniłbym najpierw po karetkę, ale no nie wiem, coś takiego.
Gdy ma zawał serca, to trze- co trzeba zrobić?
Wezwać pogotowie.
Dobrze.
No, masaż serca robię i usta usta.
Zasługują na najwyższą pochwałę i myślę, że taki projekt skończy się oceną celującą. Dzięki.
Nie jestem obeznany w tej dziedzinie. W tej dziedzinie.
Mhm.
Nie poradzę sobie z wypowiedzią, przepraszam bardzo. Chodzę do górniczej. Nie jestem tak wykształcony jak uczniowie trzeciego L O.
Serce nie sługa.
A babcia jeszcze kupuje to mięso, co zawsze.